Hejo! Z tej strony Monia i Agatka z Mega Dyskontu.
Cześć!
I dzisiaj mamy dla Was konturę!
Niespodziankę. Tak, będziemy zgadywać.
Właśnie będziemy macać, dotykać i wszystko.
I tak sobie sprawdzać.
Właśnie, co to jest? To co? Sprawdzamy?
Tak!
Sprawdzamy!
Sprawdzamy!
To rozpakowałyśmy nasze pudełko i spójrzcie, mamy krowy!
I mamy krowy w środku! No, krowy.
Mamy oczy krowie! Ładnie wyglądam?
Pięknie! O, a ja też mam krowę. O!
Tak! I mamy tutaj różne obrazki i będziemy musieli zgadywać, co to jest.
Co obraz?
Ja mam teraz na przykład wielbłąda, krowa, samolot, łapki, jakieś rękawiczki, kura i domek.
Mam choinkę i jabłko. Drzewo i banan, klucz, łopata i takie cuda.
No. Właśnie, i będziemy zgadywać, jak założymy nasze maski krowie.
Uuu. Kto zgadnie więcej, ten wygrywa.
Tak! No to co, zaczynamy? Tak, zaczynamy!
Tak.
To Agatka jako mój gość specjalny zacznie. Czy nie chcesz zacząć?
Chcę.
Chcesz? To ci muszę założyć twoje krowie oczka.
Tak. Moje krowie oczka.
Czy dasz radę sama sobie założyć?
Chyba zawiążę, co?
No mogę ci pomóc, jak chcesz.
A, spadają. Zawiążę. Dobra, się trzyma.
Ale ci ślicznie.
Piękną jestem krówką.
Moja krówka.
O! Dobra, zawiązałam, nic nie widzę.
No dobra, no super wyglądasz, ci powiem szczerze mówiąc.
O.
No dobra, to teraz ja ci podaję, a ty będziesz zgadywać. Spójrzcie, co to jest.
Ja nie wiem, co to jest.
Proszę bardzo, macaj. No.
No matko.
Co to?
To jest... To ma ogon chyba, tak?
No. Nie, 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 to lata bardziej.
To, to jakiś samolot?
Tak!
Samolot! Zgadłam, no bo czuję ogon, to skrzydła takie.
Samolot! No! Samolot!
Ile zgaduję?
No. To trzy będziemy zgadywać, dobra?
Dobra.
Dobra, to, to ci oddaję.
Zgadłam pierwsze, ju!
No i teraz dam ci kolejne. Teraz dam ci...
Uhuhuhu.
No to będzie prościutkie chyba.
Co?
No spójrz. Znaczy pomacaj.
O matko, prościutkie czy trudne?
No takie, y, wiesz, y, ludzie tam czasami bywają w tym. Mogę tak ci pomóc.
To dom jest chyba.
Tak!
No, rzeczywiście, dom!
Brawo! Dom!
Ha, zgadłam, juhu!
No! Dobra, i jeszcze jedno.
Trudne to jest, wiecie?
Co ci dać? Dam ci to.
Nie wiem co.
O, proszę bardzo.
To małe coś.
No, malutkie.
Takie też ma zakręcony ogon, tak?
No, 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 no.
Tu ma jakieś klęśnięcie i tak do góry.
Co to? No, to tak wiesz, pełza po ziemi.
Jakaś mysz?
Nie, to takie długie.
Pełza?
Takie długie.
Wąż?
No tak można to nazwać, że to jest wąż.
Ale jakiś płaz?
Ale bardziej, no, no chyba płaz.
Gad czy co? E, jaszczurka jakaś, coś?
Tak!
Tak, jaszczurka!
No!
Juhu!
To teraz ja!
To teraz Monia!
No dobra, Ja jestem krówką.
Teraz Monia będzie zgadywać. Zobaczcie, Monia się zamieniła w zgadującą krówkę.
Muuu, tak, jestem krową.
Króweczkę. No dobra, to może najpierw proszę, takie coś mam dla ciebie.
No to teraz co? Co to jest? Co to jest?
Zgaduj, zgaduj.
Co to jest?
To... To ludzie biorą do jedzenia.
Yy, to jest taki ogon. Kształt jak księżyc.
No.
Ja nie wiem.
Do jedzenia.
Jak księżyc?
No.
Czekaj, co jest jak księżyc? Yy, yy, kiełbasa?
Nie, ale no nie. Nie mięso.
Yy, ja to już wiem.
Co?
Banan?
Banan!
Banan!
Super! Banan! Monia zgadła!
Brawo! Udało mi się!
Dawaj banana.
Yy, proszę, bo ja nie widzę.
To ja ci teraz znajdę jeszcze coś fajnego.
No, pokaż.
Mm, na przykład o... Może, może...
No.
Może to dostaniesz, proszę.
Ti, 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 ti. Hmm.
Co to?
Ja nie wiem, takie twarde, takie jakby to miało takie, jakieś takie dziwne, takie, takie, wiesz, wypustki.
No? No? No, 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 wypustki.
To jest jakiś robak?
Nie.
Nie?
No, szukałam głośnego.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No, pięć!
Pięć. Yy, to będzie ręka!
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 Super! Ręka!
Brawo!
Monia zgadła!
Ręka!
Juhu!
Juhu! Udało mi się!
Taka rączka.
No!
To jeszcze dostaniesz...
No!
He, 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 he. Może to, proszę.
Gdzie?
Tu.
Tutaj?
Mhm.
Yy...
Co to?
Takie kształty.
Mhm.
Tu ma tak.
No.
Mm.
No, wymacaj dobrze.
Tutaj coś odstaje. To ogon?
Aha. No, z drugiej strony jest. To nie ogon, z drugiej strony.
To jest nos?
E, tak jakby, no blisko nos. No tak, w sumie nos.
Aha. Hmm. Taki długi to jakiś?
No.
Taki grube jakieś?
No. No to co to?
Hmm. No właśnie nie wiem.
No taki długi nos ktoś ma.
Yy, długi nos? A to ptak?
To no, <laughs> dobra, nos może nie do końca, ale jakby jest tam też nos.
Aha. Yy, a to nie ptak?
Nie, ale zwierzęta.
Mhm. Duże?
Duże.
To ja już wiem.
No!
Słonik!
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 Juhu! Monia zgadła wszystkie trzy.
Juhu! Udało mi się! To teraz Agatka jest krówką. Haha, zobaczcie, zobaczcie, jak śmiesznie wygląda.
A teraz ja! O!
Ha! Ti, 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 ti.
Hej! O!
Może chcesz, może chcesz mleczka?
Piją mnie! O nie! Chcę!
Nie chcesz mleczka?
Chcę!
Nie mam teraz przy sobie.
No ej, a ja bym chciała!
To dostaniesz, ale dostaniesz do zgadywania.
Szklankę mleka i ciastko.
Nie, mam Mam, dam ci takie coś!
Tak, Monia nie chce mi dać.
Takie fajne ci dam!
Co?
Proszę bardzo. Co to jest?
Co to jest? Takie tu coś wystaje?
Takie okrągłe.
Jabłko!
Tak, brawo!
Zgadłam! To taki ogonek, no.
Brawo! No, dobra, to teraz dam ci o to.
I okrągłe całe.
To powinnaś zgadnąć.
To.
To jest proste.
Jakieś długie coś.
Takie długie i tym się je. Ha! Mogę ci pomóc tak podejść.
Okrągłe?
No. Am, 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 am.
Łyżka!
Tak, brawo!
No!
Dobra, i teraz jeszcze dam ci, co by ci tutaj dać.
Uhuhuhuhu. No nie wiem co. Coś fajnego.
Mm, coś fajnego?
Aha!
To dam ci zwierzaka, dobra?
Dobra.
Proszę bardzo. Ha! Co to?
Co to?
No, wiesz.
To jest chyba pyszczek, bo to takie zwężenie.
E, tak.
I tu takie fal falki.
No. No, to są takie, jak takie ostre coś.
To chyba są nogi. A, wiem, kolce. To jeżyk!
No, to co? Jerzy, brawo, brawo!
Juhu! Zgadłam!
No, Agatka zgadła!
Uhuhu. Zgadłam! To teraz Monia zgaduje.
No, tak, ja jestem krówką.
To zaraz ja ci coś tu znajdę.
Co mi znajdziesz?
Jak coś dla krówki, to może...
No? Co? Gdzie to?
No zobacz. Oj!
A, spadło mi, ja nie wiem.
Wpadło. No, dla krówki coś.
Eee, dla krówki to mleko. Ha, ha.
No, prawie. Znaczy prawie, to blisko.
To ma nogi?
Ma. Mleko nie ma nóg.
To ma nogi, to jest tak jakby... A gdzie to ma?
Mhm.
O, to ma ogon? To jest ogon?
No, nie, <laughs> nie to noga.
<laughs> Aha!
Ogon jakby jest narysowany, nie ma go.
Nie mam. No to...
No niestety.
Yy, już wiem chyba.
No. Co?
To jest krówka!
Krówka! Mówiłam, że dla krowy to krówka!
Krowa! Tak, proszę.
Dobra, to teraz Monia zgadła.
Proszę, bo ja nie wiem.
To jeszcze dostaniesz może coś, proszę, takiego, coś do malowania.
No. A co to? Malowania?
Mhm.
Długopis?
Nie, ale no nie. Do malowania.
Aha! Pędzel!
Pędzel! No jasne!
Tak, brawo!
I ostatnia jakaś trzecia rzecz, no to może, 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 o, może to. Daj, proszę, to.
Co? Gdzie?
Takie to urocze, wiosenne.
Yy, yy, to ma takie jakby... Takie wypustki.
Aha, ma.
A to? To noga? Ogon?
No, no nie, ani noga, ani ogon.
No to... Jak wiosenne?
Wiosenne.
Trawa?
No blisko, na trawie.
Mm.
Już wiem!
No?
Rośliny jakieś.
Tak, a dokładniej to takie ładne rośliny, czyli wiosną rozkwitają.
Yy... Yy, mlecze. <laughs>
No ale tak kwiatki, no zaliczone, kwiatki.
Kwiatki! To kwiatki?
No, kwiatek Monia ma stokrotkę.
Tak, brawo! No! To koniec naszej zgadywanki.
Koniec już, no.
No, podobało Ci się?
Ale fajnie było, tak. Podobało mi się.
No, fajnie było.
Ciężko tu niektóre takie zgadnąć, wiecie?
Byłyśmy krówkami.
Byłyśmy, zamieniłyśmy się na chwilę.
Tak, jak się tak maca, to tak ciężko po kształcie.
No, troszkę ciężko.
No, troszkę.
Czasem nawet takie oczywiste rzeczy są trudne do odgadnięcia.
Właśnie, ja na przykład miałam problem z kwiatkiem, a to był kwiatek, nie?
No, właśnie.
Ale zaliczyłaś mi to.
No pewnie, bo Monia powiedziała, że mlecze i rośliny, no to, to już tak jak kwiaty, no.
Tak! No, no to co? Jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapki w górę!
Kciuki!
Napiszcie nam w komentarzu, czy Wy umiecie tak, wiecie, coś obmacać?
Zgadywać i tak na przykład hu, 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 o ręka.
Właśnie. O, no właśnie, czy jesteście tak, wiecie, spostrzegawczy też, ale, ale tak yy, na ślepo, nie?
No. O. Uuu, właśnie, bez podglądania.
No, właśnie, bez podglądania. I zasubskrybujcie kanał o w tym miejscu i do zobaczenia, pa pa!
Pa, pa!